Przesłanie z Medziugorja. Książka stanowi syntezę treści słów Matki Bożej z 25 pierwszych lat objawień. Orędzia te zostały pogrupowane tematycznie dla ukazania, iż swoją obecnością Maryja pragnie w nas zbudować duchową świątynię, mocną i trwałą, prowadząc nas do świętości. Publikacja, która stanowi tłumaczenie i rozwinięcie myśli zanotowanych przez belgijskiego jezuitę ojca Guy Verhagena, daje doskonałą, jasną odpowiedź tym, którzy twierdzą, że Matka Boża mówi nieustannie jedno i to samo i brak w jej przesłaniach konkretów. Od 24 czerwca 1981 roku Matka Boża objawia się jako Królowa Pokoju w Medziugorju, w maleńkiej wiosce w diecezji Mostar. Codzienne objawienia trwają do dziś. Widzący, którzy są już dorośli i założyli rodziny, nadal spotykają się z pielgrzymami, dając świadectwo o Bożej miłości i obecności. Każdego 25 dnia miesiąca Maria Pawlowicz-Lunetti otrzymuje orędzie dla parafii w Medziugorju i dla świata. W jednym z pierwszych objawień Maryja powiedziała: Jestem królową pokoju. Świat żyje w grzechu. Jeśli będzie tak dalej postępował, koniec będzie tragiczny. Tylko w pokoju można znaleźć zbawienie, a pokój osiągnie się tylko wtedy, gdy odnajdzie się Boga. Nawróćcie się, nie zwlekajcie, bo nie wiecie, co Pan Bóg dopuści na świat. Bóg nie chce, aby ludzkość cierpiała i ginęła. Przyjmijcie poważnie moje prośby. Medziugorje dzięki obecności Matki Bożej i ożywionemu życiu modlitwy zostało ochronione przed wojną, choć jeden z generałów serbskich mówił, że jego celem w wojnie było zniszczenie Medziugorja. Orędzie Matki Bożej skierowane do całego świata zawiera między innymi 5 środków walki z szatanem, porównanych przez Maryję do 5 kamyków Dawida, dzięki którym pokonał on Goliata. Należą do nich modlitwa, szczególnie różańcowa, Eucharystia, w miarę możności codzienna, post o chlebie i wodzie w środy i w piątki oraz inne wyrzeczenia, czytanie Pisma Świętego, spowiedź święta comiesięczna.
Polecamy także filmy i nagrania MP3 wydawnictwa Vox Domini dotyczące objawień Matki Bożej w Medziugorju oraz pismo, w którym systematycznie prezentowane są najnowsze wydarzenia.